Zdobywcy brązowego medalu pana Zbigniewa Bródkę.
Równie serdecznie witamy rodzinę pana Zbyszka.
Uzasadnienie do uchwały. Pan Zbigniew Bródka urodził się 8 października 1984 roku w Łowiczu. Najmłodsze lata spędził z rodziną w Lisiewicach Dużych. Po 8 latach wszyscy przeprowadzili się do Domaniewic, gdzie mieszkają do dziś. Gdy Zbyszek rozpoczął edukację w miejscowej szkole podstawowej, zwrócił na niego uwagę Mieczysław Szymajka, nauczyciel wychowania fizycznego i zarazem trener klubu UKS Błyskawica Domaniewice. Pod jego okiem Zbyszek rozpoczął treningi w short tracku. Nie trzeba było długo czekać, by okazało się, że najważniejsze dla przyszłego olimpijczyka stały się łyżwy. Od początku wykazywał się ogromną determinacją i zaangażowaniem w treningi. Po skończeniu szkoły podstawowej swą edukację kontynuował w Liceum Elektronicznym w Zgierzu, by w klasie maturalnej przenieść się do Szkoły Mistrzostwa Sportowego w Białymstoku. Po maturze postanowił studiować fizjoterapię oraz wychowanie fizyczne na Politechnice Opolskiej. Przygodę z short-trackiem i szansą wyjazdu do Turynu przerwała kontuzja. W wyniku zderzenia kilku łyżwiarzy doznał urazu ścięgien.
Rehabilitacja była długa i męcząca. To nieszczęsne wydarzenie spowodowało, że 5 lat temu Zbyszek postanowił zmienić dyscyplinę na mniej kontuzjogenną. Został panczenistą. Wielki upór i rzadko spotykana motywacja sprawiły, że zaczęły się pojawiać pierwsze sukcesy. W 2008 roku w Warszawie zdobył pierwszy brązowy medal Mistrzostw Polski na dystansie 1000 metrów. W 2009 roku w Zakopanem ponownie zdobył brąz na 1000 metrów oraz srebro na 1500 metrów. Rok później również w Zakopanem zwyciężył na 1000 metrów oraz był drugi na 1500 metrów. W 2011 w stolicy Tatr zdobył aż 4 medale. 500 metrów srebrny, 1000 metrów srebrny, 1500 metrów złoty, 5000 metrów srebrny. Tyle samo krążków przywiózł z warszawskich mistrzostw w 2012 roku. 500 metrów złoty, 1000 metrów złoty, 1500 metrów srebrny, 5000 metrów srebrny. Pierwsze olimpijskie szlify zbierał 4 lata temu w Vancouver. Na swoim koronnym dystansie zajął 27 miejsce. To tylko dopingowało go do jeszcze większego wysiłku. W Pucharze Świata w sezonie 2010-2011 uplasował się na 16 miejscu, rok później był 14, by w 2013 roku ukończyć rywalizację na pierwszym miejscu. Po 6 startach zgromadził 460 punktów. Jednak najwięcej radości i łez szczęścia Zbigniew Bródka przyniósł nam swoim startem na Igrzyskach Olimpijskich w Soczi. W wyścigu na 1500 metrów zdobył jako pierwszy łowiczanin w historii złoty medal. Medal ten jest także pierwszym w województwie łódzkim. To prawdziwy powód do chwały. Zbigniew Bródka stał się wzorem dla wielu Polaków. Młodym pokazał determinację i wolę walki, bo przecież pochodzi z miejscowości, w której nie ma toru łyżwiarskiego. Starszym imponuje skromnością, miłością do rodziny, a także odwagą, która nie opuszcza go także na gruncie zawodowym. Od 4 lat pracuje w Państwowej Straży Pożarnej w Łowiczu, ratując innym życie, zdrowie, a także mienie. W imieniu mieszkańców Łowicza z całego serca gratuluję sukcesu i wnoszę o przyznanie tytułu Honorowego Obywatela Łowicza jako najwyższej formy wyróżnienia osób szczególnie zasłużonych dla Łowicza i ziemi łowickiej.
Proszę Państwa, proszę o powstanie. Rada Miejska w Łowiczu uchwałą nr 51/349/2014 dnia 19 lutego 2014 roku w uznaniu wybitnych zasług dla miasta Łowicza i ziemi łowickiej nadaje panu Zbigniewowi Bródce tytuł Honorowego Obywatela Łowicza. Podpisali przewodniczący Rady Miejskiej w Łowiczu Henryk Zasępa, burmistrz miasta Łowicza Krzysztof Jan Kaliński. Poprosimy.
Witam serdecznie. Chciałbym serdecznie podziękować Państwu za te liczne wyróżnienia. Tak jak po biegu bezpośrednio powiedziałem, że nie dociera to wszystko do mnie, tak teraz powoli dochodzi i dopiero to zaczynam wszystko, że tak powiem, trawić i tak naprawdę dziękuję za te wszystkie wyróżnienia, nagrody, przede wszystkim otrzymanie tytułu obywatela, honorowego obywatela Łowicza jest wielkim wyróżnieniem, ponieważ dołączyłem do zaszczytnego grona, w którym znajduje się m.in. Jan Paweł II. Jak również otrzymanie tytułu Marki Łowickiej, liczne nagrody. Jest to coś pięknego, ponieważ nie spodziewałem się, że aż tyle osób będzie chciało mnie uhonorować.
Chciałbym wszystkim gorąco podziękować i potwierdza się we mnie to, że jestem z Łowicza i jestem z powiatu łowickiego, tak, z Domaniewic, z których pochodzi również mój trener Mieczysław Szymajda. Jest to mój pierwszy trener, który odnalazł ten diament, szlifował, przekazał dalej. Także mam do niego, jestem mu bardzo wdzięczny za to, że potrafi mnie poprowadzić i tak naprawdę wspiera mnie do dzisiaj. Często otrzymuję od niego liczne wskazówki, za które mu bardzo dziękuję. Chciałbym podkreślić, że nie bez znaczenia jest również to, że pracuję w Państwowej Straży Pożarnej w Łowiczu. Dziękuję kolegom strażakom, którzy zawsze są ze mną, którzy zawsze pomagają. Myślę, że jest to wspaniały zawód, godny naśladowania i dziękuję im serdecznie za to, że są tutaj ze mną również dzisiaj. Chciałbym też podziękować lokalnym sponsorom, a właściwie temu jednemu, który nawiązał ze mną współpracę. Cieszę się, że jeszcze to się stało przed zdobyciem Mistrzostwa Olimpijskiego. Mam nadzieję, że będziemy dalej to kształtować i współpracować i będzie to się wszystko tak układało jak do tej pory. Dziękuję. A na koniec chciałbym podziękować mojej rodzinie, ludziom najważniejszym w moim życiu, za to, że mnie wspierają, za to, że są ze mną, za to, że pomagają w każdej chwili.